Rzeczywiście dzieli nas pasja, muzyka, sport, łączy nas poczucie humoru. Ale ja bym wrócił do tych naszych takich pasji z dzieciństwa. Mianowicie wiadomo, że my, mężczyźni, my wpatrujemy się w męskości, uczymy się głównie od naszych ojców. I albo mamy dobry wzorzec, albo zły. Ja miałem kapitalny wzorzec i na ogół bywa tak, że to, czym żyje ojciec, potem my to przejmujemy. Mój ojciec właśnie ten futbol, ten sport, kiedy ja widziałem ojca, wracam ze szkoły i ja miałem 7-8 lat, widziałem ojca, który oglądał jakiś mecz Górnika Zabrze, chyba za Esromą. Ja się spóźniłem, bo coś tam były jakieś zajęcia w szkole i ojciec z papierosem w ręku i uniesioną nogą, tak jakby chciał kopać, pomóc temu napastnikowi, żeby strzelał, to ten obraz mi pozostał. I potem już w tej atmosferze byłem wychowywany. I do czego zmierzam? Ja pierwszy raz swojego ojca płaczącego zobaczyłem w 73 roku, 17 października, nie zapomnę tej daty do końca życia, bo to był kultowy mecz na Wembley Polska-Anglia, kiedy Polacy po wojnie pierwszy raz pojechali na Mistrzostwa Świata. Ja nie widziałem płaczącego taty na pogrzebach, rocznica ślubu, w żadnej innej wigilia, kiedy się nawet mężczyźni wzruszają przy życzeniach, przeprosinach. Ściskał nas czterech, płakał, że 42 lata na to czekał. Mama w ogóle nie wiedziała, o co chodzi. Powariowaliście chyba, Marian, uspokój się, bo przecież co ty z tymi dziećmi zrobisz? Tylko do czego zmierzam? Kiedy ja miałem 13 lat i miałem taki kryzys dojrzewania, teraz to tam różnie 15, 16, ale ja miałem wiek buntu 13 lat, tego nie zapomnę. Opuściłem się właśnie w nauce, w ministranturze, zacząłem chodzić na wagary, opuszczać religię, opuszczałem się w modlitwie, zacząłem popalać papierosy nad Wisłą w krzakach. I to była wiosna, mieliśmy drużynę osiedlową zgłoszoną do turnieju dzikich drużyn na Błoniach przy stadionie Dziesięciolecia, wtedy Dziesięciolecia. Ja po nocach nie mogłem spać z emocji, z wrażenia. Wiecie, panowie, teraz tych drużyn, szóstki, różne ligi, jest bardzo dużo tych szkółek piłkarskich, ale wtedy zorganizowaną drużyną wystąpić na normalnym boisku z sędzią, gdzie całe osiedle chłopaki, dziewczyny mieli iść z nami, no to było wydarzenie. I odprowadza mnie mama do szkoły. Miała mama w czasie lekcji kupić getry, spodenki, trampkokorki, dres. Odprowadza mnie do windy, wychodzi dozorczyni, mówi: pani Kowalska, muszę naskarżyć na Bogusia, bo widzę, że pani tak stara się z mężem dobrze ich wychowywać, ale Boguś mi naśmiecił na klatce schodowej i uciekł. Wychodzi sąsiadka, mówi: ojej, pani Kowalska, Może to nieładnie, ale muszę poskarżyć, bo ja widziałam, Bogusiak popalał papierosy w krzakach nad Wisłą. Jaką masz pierwszą lekcję? WF. Nie pójdziesz. Wtedy był to taki system wychowywania normalnego, nie bezstresowego. Pewna część mojego ciała mocno odczuła niezadowolenie mojej mamy. Ja dostałem takie lanie, że tego nie zapomnę, ale to nie było najgorsze. Najgorsza rzecz była wtedy, kiedy mama powiedziała: wybij sobie z głowy dzisiejszy mecz, nie pójdziesz, koniec. Ja już straciłam cierpliwość do ciebie. Ja poszedłem załamany do szkoły, po 3 czy 4 godzinach wracam, idę się przywitać z mamą, bo obowiązkiem każdego wracającego z nas do domu trzeba było mamę ucałować. To miało podwójne znaczenie. Po pierwsze, mama no, tę więź matki z synem podtrzymywała. Druga rzecz, przede wszystkim, żeby nas sobie obwąchać. To jest stary zwód wielu matek. Po prostu ona wyczuje wtedy papieroski, były czy nie było. Przywitałem się i mama mówi: marsz do pokoju. Poszedłem do pokoju, panowie, tam trampkokorki na krześle, getry, spodenki, koszulka, wszystko. Rzuciłem się mamie na szyję i ucałowałem, podziękowałem. I pamiętam te słowa matki: jeszcze raz ci zaufam, jeszcze raz ci zaufam, może z ciebie coś wyrośnie. I jeszcze parę zdań i kończę ten wątek. Ale to, bo mama widziała, czym ja żyję. I ja to pamiętam 43 lata, bo mam 56. I wierzcie mi, panowie, to mi tak zapadło, takie zaufanie. Ale to nie był koniec. Ja wiem, że potem mama naradzała się z tatą, co ze mną zrobić, żeby wykorzystując moją pasję, sprowadzić mnie na dobre tory. I wtedy ojciec mi zaproponował: a ty nie myślałeś grać w piłkę w klubie? Ja mówię: tata, no chciałbym, ale czy mi wolno będzie? A jak ja bym się na Legię zapisał? To po prostu szczyt marzeń. I pojechaliśmy. Były akurat zapisy, nabór, 70 chyba drugi rok, tak. I był nabór i wtedy zdałem ten test, graliśmy w piłkę i trener po prostu wybierał i ty w czerwonych skarpetkach chodź tutaj, jak się nazywasz? No po prostu ja na to czekałem. I tak się sześcioletnia przygoda gry w Legii zaczęła. I to było celowe rodziców, mądrość ich, żeby skanalizować i wpuścić w te pasje, które miały wyciągnąć mnie od złych rzeczy, od pokus, które były na Pradze, a było ich sporo i każdy. I dzisiaj są też nie mniejsze, a może jeszcze większe.
Maru w swojej książce o mężczyznach pisze, że odpowiada na pytanie, co zrobić, by stać się mężczyzną. Trzeba przebywać z prawdziwymi mężczyznami. Innego sposobu nie ma. Przebywać. Ja cieszę się, że na moim podwórku w Warszawie, właśnie o podwórkach to mówimy, funkcjonowało gdzieś tak z 50 chłopaków i dwie dziewczyny.
Zdecydowanie było męskie towarzystwo. I ja się z nimi uczyłem właśnie wojowania, bo to jest o wojowniku, to trzeba powiedzieć. Moje wojowanie było takie, że chcieliśmy któregoś roku wylać lodowisko. Szliśmy od okna do okna tych, co mieszkali na parterze. Można będzie od pani podłączyć szlauf, żeby wy... Nie, nie, absolutnie. No i w końcu widzimy, że nikt nam tej wody nie da na to lodowisko. Poszliśmy do piwnicy, tam te wszystkie krany, hydrofory, coś. Patrzymy, jest woda, nawet taka ciepława. To będzie dłużej się zmroziła, ustoi się ładniej, zmrozi się, będziemy mieli takie lodowisko. No i nosimy tą wodę wiadrami, nosimy, a słyszymy w klatce schodowej, słuchaj, pani Koziołkowa, u pani też kaloryfery zimne? Ja od razu do domu odrabiać lekcję. Mama mówi do mojego ojca, słuchaj, no powariowali, 25 stopni mrozu, oni kaloryfery wyłączyli. Ja matematykę od razu, najtrudniejsze zadania rozwiązuję, wszystko. No właśnie tak to z tymi chłopakami było, te różne psikusy, numery.